Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich serdecznie. Oto bowiem rozpoczynamy kolejną serię Zagrajmy w... <laughs> Tak, ta melodia już pewnie zdradziła, o co chodzi. I wiem, co niektórzy z was mogą sobie myśleć, ale co <laughs> zrobić? Przy mnie nawet nie da się wspomnieć o terpegach, żeby rozmowa w końcu nie zeszła na Pokemony. Ja tam byłem i wielu z was zapewne też. Ten szał zaczął się, kiedy akurat chodziłem do podstawówki, czyli kiedy byłem w tej grupie docelowej, więc szalałem razem z innymi. Wiem, tłumaczenie piosenki jest nie najlepsze, postacie naprawdę nie dają się lubić, a fabuła nie ma najmniejszego sensu. Ale to nie przeszkadzało mi <laughs> uwielbiać telewizyjnej kreskówki. Zbierałem wszystko związane z Pokemonami, co tylko wpadło w moje ręce. Tazosy, figurki, karty, naklejki, gazetki, zabawki, plakaty. Na pierwszym filmie związanym z Pokemonami <laughs> byłem w kinie. W zasadzie wiele z tych pamiątek cały czas leży gdzieś w moim pudle, schowane głęboko w szafie, ale wciąż. Oczywiście, teraz po latach moglibyście sądzić, że można ode mnie oczekiwać trochę bardziej obiektywnej opinii. Ale nie, po wyeliminowaniu czynników szału i owczego pędu, zapatruję się na wszystko przez różowe okulary popularnie zwane nostalgią, dzięki którym wszystko wciąż wygląda nieskazitelnie i super. Jednak wypadałoby teraz napomknąć o samych Pokemonach, ponieważ jakaś osoba mogłaby spędzić te ostatnie 15 lat w lesie, chowając się przed wojskiem albo coś, i nie wie zupełnie, o czym mówię. Otóż sam wyraz Pokemon to swego rodzaju skrót od angielskich słów Pocket i Monsters, czyli kieszonkowe potwory. A przynajmniej to jedyny sensowny sposób, na jaki ten skrót udało mi się rozwinąć. A o co w nich konkretnie chodzi? No, ogólnie rzecz biorąc, mamy całe mnóstwo przedziwnych potworków, które walczą ze sobą na różne przedziwne sposoby. Nam to wystarczało. To jest zupełnie jak Dragon Ball, tylko że z myszami i pies nie rządzi światem. <laughs> Więc to widać od razu, dlaczego dzieciaki polubiły to z miejsca. Tak, ale koniec już o Pokemonach jako takich, czas zająć się grą. Na sam pomysł Pokemonów jako taki wpadł Japończyk Satoshi Tajiri, który w młodości kolekcjonował owady i lubił nadawać każdemu z nich pasujący do niego pseudonim. Później wystawiał je do walki ze sobą i w zasadzie tak zrodził się pomysł Pokemonów.
No, przynajmniej jeżeli wierzyć Wikipedii, chociaż kiedyś pamiętam czytałem coś o tym w jakiejś gazetce. I Tajiri poszedł z tym pomysłem do dużej kompanii, jaką było i cały czas zresztą jest Nintendo, gdzie jego pomysł nie został zbyt dobrze przyjęty. No, Tajiri nie był znany, nie był zbyt znany, a pomysł był dosyć kontrowersyjny, więc Nintendo sporo ryzykowało, akceptując go. Jednak opłaciło im się, ponieważ Pokemony ustępowały w sprzedaży tylko głównej maskotce Nintendo, czyli Mario. Przyniosły one firmie milionowe zyski. Tak. Pierwsze Pokemony ukazały się na przenośną konsolę Game Boy w 1995 roku i Pokemon Red, ta czarno-biała wersja, były pierwszym JRPG-iem, w jaki grałem, pierwszym RPG-iem w ogóle, w jaki grałem, pierwszą grą na Game Boya, w jaką grałem, pierwszą <laughs> grę, którą emulowałem na komputerze i zdaje się, że pierwszą grę po polsku. Tak, grałem w to niesławne tłumaczenie Red.pl. Ale ja tutaj, jak zresztą zauważyliście, nie będę robił zagrajmy w Pokemon Red, tylko Leaf Green. Pokemon... W 2004 roku stara seria została odświeżona i przeniesiona na nowszą konsolę Game Boy Advance. Oczywiście mamy tutaj piękne, piękne kolory, poprawioną muzykę i parę dosyć ciekawych zmian. Starą serią zajmuje się Celeb i pytałem się go, czy nie miałby nic przeciwko, żebym ja się zajął akurat grą Pokemon Leaf Green i powiedział, że nie, że te zmiany rzeczywiście są dosyć znaczące i postaram się je podczas tej serii wytknąć, ponieważ jest ich naprawdę całkiem sporo. Jednak nie przedłużając, zaczynajmy! Tak, na samym początku mamy malutki tutorial, który towarzyszy nam teraz, no przy większości gier. Zresztą takich rzeczy nie powinniśmy mieć grze za złe, ponieważ jednak jest ona skierowana do dosyć młodych odbiorców. Tak, wita nas profesor Oak, który wprowadza nas w te podstawowe arkana świata Pokemonów. Mówi nam, że zamieszkują go dziwne stworki, które służą przede wszystkim do walki, czyli mniej więcej to, co powiedziałem już na samym początku. Prędkość tekstu na szczęście da się przyspieszyć, co niewątpliwie zrobię, ale dopiero później, ponieważ na razie nie mam dostępu do menu. I tutaj pierwsza bardzo ciekawa zmiana, no prócz muzyki, kolorów i szerszego ekranu <laughs> oczywiście, możemy wybrać płeć naszego bohatera. Ponieważ w podstawowej wersji, w tej pierwszej wersji wydanej w 95 roku na te czarno-białe Game Boye, mogliśmy być tylko i wyłącznie chłopcem, co wzięło się zapewne z tego, że Satoshi chciał nazwać głównego bohatera swoim imieniem, a jego głównego rywala imieniem swojego znajomego, który to pomagał rysować mu rysunki przedstawiające wszystkie poszczególne Pokemony. Jednak wersja Leaf Green, zarówno jak i Fire Red, zaczerpnęły sporo z wersji Emerald na Game Boy Advance. Czyli mamy do wyboru płeć naszego bohatera. Pokemony również mają płeć, o czym będę mówił później. Pokemony mają nowe ataki, etc., etc. Ale jak już mówiłem, o tym będę mówił później, a nad płcią nie będę się specjalnie rozwodził i wezmę chłopca. Mamy naszą wspaniałą czerwoną czapkę, wspaniały żółty plecak i jesteśmy pytani o imię. W podstawowej wersji również mamy do wyboru kilka imion gotowych. W tej jednak od razu jesteśmy o imię pytani i mógłbym głównego bohatera nazwać Marcin, bo <laughs> właśnie tak się nazywa. Obejrzyjcie pierwszy odcinek Celeba, to <laughs> zrozumiecie, o co mi chodzi, ale wybiorę nieco bardziej reprezentatywne imię, nieco trudniejsze do wymówienia. Znowu ten sam błąd? Tak, nagrywałem to już. Niestety miałem sporo problemów z nagrywaniem na emulatorze Game Boy Advance. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego, ale uwierzcie mi, miałem sporo problemów. Tak, moje imię to Wirg i jesteśmy pytani o imię jego wnuka. Dlaczego my jesteśmy pytani o imię jego wnuka? <laughs> Ponieważ profesor Oak go zapomniał. Jak można zapomnieć czyjeś imię? Jedna osoba, tak, to wybacz, ale oczywiście zapomniałem twojego niku przez te, ile, 4 dni? Mówię wam, osoba, która nie da rady zapamiętać czegoś imienia, nie zasługuje na szacunek. Ale podsumowując, trzeba się dobrze zastanowić nad imieniem takiego delikwenta, ponieważ będziemy go widzieć bardzo, bardzo często w naszej grze. Więc jak można nazwać namolną postać z kiepskimi tekstami, która non-stop za nami łazi, non-stop pojawia się tam, gdzie najmniej go oczekujemy i najmniej chcemy, aby się pojawił? Wszystko, co potrafi zrobić po wyzwaniu do walki, to przyzwanie paru cienkich potworów i ma te długie, rudo-brązowe włosy. Jakby go tu nazwać? Podsumujmy. Namolny, łazi za nami, przyzywa potwory, nie lubię go. Rudo-brązowe włosy.
Okej, ręka w górę, kto <laughs> spodziewał się czegokolwiek innego? Tak, nazywał się Dalton. O, teraz pamiętam. Nazywa się Dalton. To cudownie. Wirg, twoja przygoda, twoja legenda, przepraszam, to nie. Twoja przygoda, sny i marzenia teraz się rozpoczynają, a to wszystko związane z Pokemonami. Jednak dalszy ciąg zobaczymy dopiero w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon. Leaf Green. Więc do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Cześć!